Zagrożenie powrotu PiS-em do władzy moim zdaniem rośnie i jest realne. To nie dotyczy tylko poprzedniej kampanii, gdzie już jest rozliczona, tylko to również dotyczy, czy może dotyczyć ostatniej kampanii.
Chodzi o sprawczość prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście nikt tutaj nie stawia tez o rychłej politycznej śmierci pana prezesa, bo byli już tacy odważni i jak to się skończyło, wszyscy wiemy. No ale teraz już mamy takie bardzo namacalne dowody. I teraz tak, zaczniemy może od Małopolski, no bo doskonale pamiętamy, pan Łukasz Kmita, z bliżej jakichś nieokreślonych powodów, niezwykle wspierany przez Jarosława Kaczyńskiego, pięciokrotnie przegrał, dopiero za szóstym razem prezes zdecydował się wystawić innego kandydata, który zdobył większość. Tam gdzieś w tle jest także polityka prezydenta, bo wiadomo, że jego ojciec Małopolska, zwoływanie tych wszystkich posiedzeń, konflikt no, ogólnie bardzo szeroki, jeżeli chodzi o środowisko Zjednoczonej Prawicy. Gdzieś tam też Beata Szydło, która była w to wszystko zaangażowana. No i prezes. Prezes, który zawsze jak mówił, macie wybrać tego, to oni wybierali tego. To się już skończyło. I o czym to świadczy?
Ja bym tak nie przeceniała, że to się skończyło.
Okej.
Faktycznie Małopolska jest starciem różnych frakcji i to tak, ale też matecznik frakcji i to takich bardzo silnych frakcji.
Ale to jest matecznik PiS-u.
I nawet dalej bym wymieniła pana prezydenta, a najpierw bym wymieniła Beatę Szydło. I to, w jaki sposób ona jest ostatnio traktowana w partii, łącznie z zapowiedzią, kto będzie albo jak będą wyglądały poszukiwania kandydata na prezydenta i nie będzie to kobieta, tak? W związku z tym też takie eliminowanie.
No nie zapomni Jarosław Kaczyński Beacie Szydło tego chyba, co się w Małopolsce wydarzyło.
A teraz na pewno, i to widać pewne takie zaognienie sytuacji, ale nie tylko, że nie zapomni, bo nie zapomina, ale również musi wyciągnąć z tego wnioski, bo nie wygra się kampanii prezydenckiej, jeżeli cała partia nie będzie pracowała na kandydata. To Beata Szydło jest matką sukcesu z 2015 roku.
I Marcin Mastalerek.
I Marcin i jej ekipa, tak? No bo oczywiście nie jednoosobowo, tylko...
Też skonfliktowana zresztą teraz.
Więc to pokazuje pewien problem w partii i że ta nieomylność gdzieś niestety została albo stety poważnie zachwiana i cofnięta. Natomiast ja bym tego nie przeceniała. I
Czyli to incydent raczej pani zdaniem.
znaczy to jest powtarzający się incydent, ale nadal to nie są rzeczy, które rozwalą partię od środka. Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, nawet przy takim napływie świeżej krwi, młodych polityków, to co mówiliśmy od 2015 roku, że Jarosław Kaczyński szykuje następców, to średnie pokolenie latków 40+ weszło, oni milczą i oni nie robią żadnych ruchów. Oni zrobili sobie dobre wyniki, oni się usadawiają usadawiali w takich spółkach czy w innych, ale nie tworzą, część jest teraz w parlamencie, tak, ale oni nie tworzą jakiejś takiej zwartej grupy, która mogłaby tutaj mieć wpływ, tylko no niestety, chyba można tak powiedzieć, dość koniunkturalnie się ustawiają zgodnie z tym, jak wiatr wieje.
Teraz część się w Parlamencie Europejskim usadowiła. Mhm.
Natomiast nie bardzo widzę i wierzę w możliwości na przykład pana Ardanowskiego, żeby nagle stworzył duży rozłam, dużą frakcję. Mówi o kole, że najpierw celem jest koło, ale koło też z ludźmi od Kukiza, a nie z pisowcami, pisowcami.
Mhm. Pisowcami. Z krwi i kości. No dobrze, a kwestia tego tajnego, legendarnego już listu prezesa do Zbigniewa Ziobry, w którym ostrzega go dość wyraźnie, że natychmiast trzeba przestać wydatkować środki z Funduszu Sprawiedliwości w trakcie kampanii wyborczej, bo może to przynieść daleko idące konsekwencje i polityczne, i karne. Czyli prezes zdawał sobie sprawę z tego, że jest to sytuacja no, poza prawem.
Jest to sytuacja może nie tyle poza prawem, która jest niezgodna z przepisami i normami takimi obowiązującymi.
Mhm.
I dla mnie najciekawsze jest to, że ten list się zachował i że on jest fizycznie, tak, że on został...
Prezes nie pamięta, Ziobro nie pamięta, Romanowski pamięta.
Romanowski myślę, że też nie pamięta,
Coraz więcej rzeczy sobie będzie przypominał pewnie teraz.
ale to będzie następowało i no to jest niestety dla Prawa i Sprawiedliwości prawda.
Tak.
I jestem bardzo ciekawa też, jak będą dalsze losy, bo to nie dotyczy tylko poprzedniej kampanii, gdzie już jest rozliczona, tylko to również dotyczy, czy może dotyczyć ostatniej kampanii.
Mhm.
I teraz pytanie, jak PKW będzie się tutaj zachowywało i sprawdzało te dokumenty.
A sądzi pani, że PKW pójdzie tak daleko, żeby obciąć PiS-owi subwencję, czy jednak nie?
Znaczy, nie za takie rzeczy PKW obcinało subwencje.
PSL to pamięta dość dotkliwie zresztą.
PSL czy Nowoczesna, gdzie naprawdę były to błędy, a nie nadużycia prawa.
Mhm. No właśnie. I teraz pytanie, czy PiS ewentualnie bez subwencji przetrwa?
Myślę, że tak. Po pierwsze, sama decyzja PKW to nie jest zakończenie sprawy, tylko to jest początek, bo wtedy są odwołania i to jest bardzo długa procedura, ale nawet gdyby, oczywiście to jest mocne obciążenie dla partii, ale nie takie partie przeżywały bez subwencji.
Jeszcze się można odwołać, tak.
Właśnie mówię chociażby o tych, które były wcześniej ukarane.
PiS ma bardzo dobrze, po pierwsze miał bardzo dobrze polokowanych ludzi i ściągał dość duże składki. To jest po pierwsze. Po drugie, nadal jest największą partią w parlamencie. Ma niezłą reprezentację w Parlamencie Europejskim i ma srebrną. Więc to nie jest tak, że to jest partia, która...
No i paru milionerów w swoich szeregach.
I też paru milionerów, którzy, no jak wiemy, też różne rzeczy zawdzięczają.
A propos milionera, sądzi pani, że da się wreszcie przesłuchać Daniel Obajtek przed komisją śledczą? Bo jutro to jest ten piąty bodajże termin wyznaczony przez posłów śledczych.
Znaczy, wchodząc do pani nie widziałam jeszcze, żeby była informacja, że wpłynęło zwolnienie lub coś innego.
Mhm.
Rozumiem, że w tej chwili pan Obajtek czuje się pewniej, bo ma immunitet europarlamentarzysty. I nawet jeżeli będzie jutro to przesłuchanie, nie spodziewam się ani na nim fajerwerków, ani jakichś takich przełomowych zdarzeń.
A Zbigniew Ziobro? Uważa pani, że on ucieka przed odpowiedziami na pytania, czy nie?
Uważam, że jest chory i uważam, że jest naprawdę bardzo poważnie chory, więc przede wszystkim życzę mu zdrowia, żeby mógł odpowiedzieć na pytania i wyczyścić się z zarzutów.
Ale na pytania dziennikarze odpowiada nie raz, nie dwa, nie trzy, na to siłę ma.
No, forma, jak wiemy, jest krótsza.
Mhm, rozumiem. No to sądzi pani jednak, że będziemy świadkami przedkładania kolejnych zwolnień lekarskich, tak? Na razie...
Myślę, że tak, tylko że to absolutnie nie kończy sprawy i nawet jeżeli nie odpowiadasz na pytania, czy nie stawiasz się przed komisją, czy to w przypadku pana Obajtka, czy innych wezwanych, to nie kończy, może zakończyć jakoś postępowanie przed komisją śledczą, natomiast oprócz tego jeszcze są organy państwa do tego powołane i tam, z tego co wiem, to jest też to, co mówił pani poprzedni gość, no spokojnie, ale do przodu to wszystko się miele.
Mhm. Tak. Kończąc ten wątek, życzymy panu ministrowi byłemu Ziobrze powrotu do zdrowia jak najszybszego, rzecz jasna. Ale dzisiaj Newsweek pisze jeszcze, no już o panu Ziobrze, ale nie Zbigniewie, tylko Witoldzie, czyli bracie byłego ministra sprawiedliwości, który przez ponad rok miał być zatrudniony w Państwowym Banku pod nowym nazwiskiem, nazwiskiem Witold Kornicki. Został doradcą zarządu do spraw strategii bezpieczeństwa. Przez rok zarobił 700 tysięcy złotych.
Ale jak taka będzie notatka, to mało, bo to, że zarobił, dobrze wykonywał swoją pracę, należało mu się.
Mhm. Nie pojawiał się w pracy.
A no właśnie, i to jest to zdanie, że wszystko wskazuje na to, że nawet do samego systemu logował się tam raptem kilka razy, a w samej pracy jej nie wypełniał, a dostał wynagrodzenie.
Nie pojawiał się w pracy. Mhm.
Przypomnijmy, że to jest nazwisko, tak jak dziennikarze piszą, matki, panieńskie nazwisko matki, panów Ziobro. Rozumiem, to odcięcie od nazwiska brata było zamierzonym zabiegiem, tylko widać, no, korzystał dalej z pewnych z pewnych powiązań i korzystał.
Ale po co zmieniać? Przepraszam, ja być może zapytam naiwnie, ale po co zmieniać? Nie mógł się zatrudnić jako Witold Ziobro?
No może nie w tej...
Znaczy sądził, że naprawdę nikt tego nie dojdzie po nitce do kłębka?
Tak, tak, powiem więcej. Proszę zwrócić uwagę, jak wyglądają te zatrudnienia albo to senatorów, dzieci senatorów. Przypomnijmy sobie jedno. List wujku chciałbym pracować, czy chciałabym pracować, już nie pamiętam.
Tak.
I to obowiązywało i to...
To chyba przy panu Sasinie było, tak? O ile się nie mylę. Ale może pan... Nie, ale chyba Sasin, chyba Sasin.
No chyba też przy panu Brudzińskim też
I Brudzi... Tak. No było tak.
była taka... No w każdym razie nie jedna i nie dwie i swoją drogą no to jest chyba takie najbardziej w tym obrazoburcze, jak rodziny też na tym wszystkim korzystały, jak zostali zatrudniani, jak korzystali.
No nie jedna i nie dwie takie sytuacje. Mhm.
I teraz tak, gdyby to była rzetelnie wykonywana praca, zmienił nazwisko, żeby nie być wiązanym z bratem, rzetelnie pracuje na swoje nazwisko, na swój dorobek i tak dalej. Oczywiście nikt nie miałby nic przeciwko temu, zwłaszcza że mówimy o bracie, a nie o córce, czy synu, czy żonie.
Tak.
Natomiast no tutaj widzimy, że pomimo tego korzystał dalej z nazwiska.
Mhm. No dobrze, to teraz pani doktor jeszcze sprawa dotycząca wewnętrznych ruchów w koalicji. Podobno nie ma zgody co do rzeczy kluczowych. Nie ma zgody cały czas, jeżeli chodzi o związki partnerskie. Nie ma zgody cały czas, jeżeli chodzi o fundusz kościelny i nie ma zgody, w co osobiście mnie się nie chce wierzyć, ale są takie plotki co do głosowania nad uchyleniem immunitetu panu Romanowskiemu nawet. Pojawiły się takie doniesienia, chociaż mówię, mnie się nie wydają one prawdopodobne. Pytanie, jak bardzo będzie bujać tą koalicyjną łódką, pani zdaniem, w najbliższym czasie?
Będzie bujać, dlatego że to są kwestie absolutnie fundamentalne, które nie były na twardo zapisane w umowie koalicyjnej i partie, które wchodzą w tak szeroką koalicję, będą chciały w jakiś sposób się odróżniać i pomiędzy sobą, ale również od największej partii, od tej starszej partii. W związku z tym to będą kwestie dzielące, tylko że nie rozumieją, ja mam wrażenie, może zacznę od końca o tym panu Romanowskim.
Mhm.
Również słyszałam takie doniesienia, że nie wszyscy chcą głosować, no bo jak nad byłym ministrem, jak można zdjąć. Proszę sobie przypomnieć,
Tam chodzi o sprawę zatrzymania i aresztowania.
co było z byłymi senatorami, posłami w zeszłej kadencji.
Pan Gawłowski na przykład.
Na przykład, ile spędzi...
Ile spędził czasu w areszcie? I niczego mu nie udowodniono.
I nie postawiono i tak dalej. W związku z tym, znaczy politycy nie są w żadnym sensie, przepraszam za określenie, świętymi krowami.
Mhm.
I powinni być rozliczani. I powinni być rozliczani i przez służby, ale również powinniśmy my jako obywatele rozliczać polityków, tak? Nie tylko przez kartkę wyborczą raz na 4 lata. I teraz Mam nieodparte wrażenie, że dość szybko politycy rządzący zapomnieli, jaki jest cel nadrzędny, a zeszli do partykularnych partyjnych interesów. Jeżeli przy tym pozostaną, to po pierwsze myślę, że rekonstrukcja nastąpi szybciej niż później. Nie wykluczałabym przedterminowych wyborów.
Naprawdę aż tak?
Myślę, że aż tak.
Zaryzykowałby Donald Tusk tak bardzo?
Dzisiaj jeszcze tak. Czy to będzie za pół roku, czy za rok, nie wiem, ale moim zdaniem nadrzędne i takie, to jest, trochę wrócę do Francji. To jest tak, zatrzymanie dzisiaj Marine Le Pen w marszu po władzę jest zatrzymaniem. To nie znaczy, że widmo populizmu prawicowego nie krąży nad Europą i nie dotknie jeszcze Francji. Dzisiaj Francja kupiła czas. Jak ten czas wykorzysta? Co to znaczy wykorzystać czas? To znaczy minimalizować braki, z których wynika populizm, tak? Czyli tam, gdzie się pojawiają różnego rodzaju deficyty, tam populiści bardzo łatwo wchodzą z bardzo łatwymi rozwiązaniami, ale to nie znaczy, że tych deficytów nie ma. To nie znaczy, że wszystkim żyje się dobrze i wymyślają. I to samo dotyczy, i to samo jest w Polsce. Nie wystarczy przejęcie władzy. Trzeba niwelować deficyty, trzeba zasypywać to, na czym populiści mogą wygrać.
Ale sądzi pani, że tych deficytów jest tak dużo, że rzeczywiście mogą doprowadzić do przedterminowych wyborów? Czy to jest na razie po prostu taki straszak na mniejszych koalicjantów?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. To są dwie różne rzeczy, bo deficytem jest na przykład nierozwiązanie takich żywotnych interesów, które dotyczą obywateli, którzy na przykład głosowali za tym czy przeciwko temu. Natomiast niesterowalność, daleko posunięta niesterowalność koalicją może doprowadzić do przedterminowych wyborów. No bo jeżeli dzisiaj patrzymy, co jest na stole i jak wygląda gra. Oczywiście dzisiaj zagrożenie powrotu PiS-em do władzy moim zdaniem rośnie i jest realne. Tylko no znowu to jest ten 2005 i 2007 rok. Gdyby były w 2006, PiS by ugrał, tak? W 2007 było za późno. Ja bym nie wykluczała. Gdybym miała tak zdecydowanie powiedzieć, to powiedziałabym, raczej się porozumieją i dotrwa koalicja pełne 4 lata. Natomiast nie wykluczałabym, jeżeli się... Jeszcze jeden przykład. We Francji ponad 230 kandydatów umiało się wycofać z wyścigu, żeby dać szansę temu, kto ma chociaż o 1 punkt procentowy więcej i ma szansę wygrać. W Polsce nie umiemy poprzeć jeden drugiego przy wycofaniu się z wyścigu.
Tak, to prawda. Pamiętamy wybory prezydenckie roku 20.